Witam, witam, tutaj Gesgon i teraz powiem coś ciekawego o mnie. Co będę teraz kręcił, nie tylko Minecrafta, w końcu coś nowego, nie? Spróbuję jakieś nakręcić inne gry. No. O. No. Więc spróbuję jeszcze ciekawe rzeczy. Jeżeli mi się uda. Postaram się kupić Far Cry trójkę. No. Będę coś pokazywał, ciekawostki, jak co można zrobić w komputerze. No i takie inne. No. Dobra. To subskrybuj kanał, daj lajka i cześć.